Teo dwa tysiące dwadzieścia cztery. Trzeźwa rzeczywistość, coś jak lądowanie. Wszystko, co wyryłeś na mym sercu, Panie, i co niosę na tym pokładzie. Chciałbym tą miłość przelać na Ciebie, mój w Chrystusie bracie. Wiesz już coś o kapłańskim celibacie, a obracasz się może w tym klimacie wiary. Jeśli nie, poproszę, by prostował Twoje ścieżki, coś jak konkwent w nowym blacie. Yo. Jeśli liczysz na wsparcie, to wiesz, że Jego wola odmienia wszystko w tym temacie. Jeżeli grasz otwarcie, witam na pokładzie, byśmy wszyscy się zżyli i jedno byli przy Bożej odpłacie. Yes.